Witam Was na kanale Napęd na Motoryzację. Kia Sportage nowej generacji opuściła linię produkcyjną fabryki w Żylinie na Słowacji. Ceny nowej Sportage zaczynają się od 105 900 zł, czyli jest to taka sama cena jak obecnego Hyundai'a Tucsona. Mamy do dyspozycji silnik 1.6 turbobenzyna o mocy 150 koni, silnik benzynowy 1.6 turbobenzynę z układem miękkiej hybrydy, który generuje 180 koni mechanicznych. O dziwo pojawił się silnik diesla 1.6 115 koni, lecz czy praktycznie będzie możliwy do kupienia? Również dodano do niego miękką hybrydę, która generuje wspólnie 136 koni mechanicznych. Kia oferuje nam silnik elektryczny i benzynowy 1.6, który generuje 230 koni mechanicznych i oczywiście najmocniejszy silnik benzynowy plug-in hybrid, który daje łącznie 265 koni mechanicznych. Za taką przyjemność będziemy musieli zapłacić aż 200 900 zł. Wszystkie te silniki są to jednostki czterocylindrowe. Poza podstawowym silnikiem 1.6 150 koni, w każdym kolejnym mamy do wyboru manualną lub automatyczną skrzynię biegów 7 DCT. Najnowszy SUV ma szczególne znaczenie dla koreańskiej marki. Jeszcze nigdy w 28-letniej historii tego modelu nie było wersji przeznaczonej wyłącznie dla kierowców starego kontynentu. Nawiasem dodam, że aż 98% osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, do czego gorąco zachęcam. Zatem kontynuujmy. Na pierwszy rzut oka widzimy dwa ekrany 12,3 cala. Są one zakrzywiane względem kierowcy, tworzą nam taką wirtualną przestrzeń. Kierownica trójramienna wielofunkcyjna z logiem wyposażenia GT Line, a także łopatki do zmiany biegów. Nie zabrakło również aluminiowych nakładek na pedała. Duża ilość przycisków została zastąpiona pokrętłem do wyborów opcji jazdy, natomiast w Hyundaiu Tucsonie mamy mało intuicyjne przyciski. Nie zabrakło również pokrętła do wyborów trybu jazdy. W wersji hybrydowej jest to Eco, Sport czy Terrain. Ten ostatni pomaga w trudniejszych warunkach takich jak śnieg, błoto czy piasek. Naturalnie mamy system kontroli zjazdu ze wzniesienia. Dla osób, które chcą mieć kontrolę nad samochodem, mamy przycisk do wyłączenia czujników parkowania. Na konsoli środkowej w zamykanym schowku są dwa wejścia USB, jedno z dedykacją do ładowania, indukcyjna ładowarka, a także wejście 12V. Kia poszła o krok dalej i dodatkowo zostały zredukowane ilości przycisków do minimum na konsoli. Za pomocą jednego dotknięcia zmieniają nam się funkcje dotykowe, możemy sterować nawigacją czy też radiem lub funkcjami klimatyzacji. W prezentowanej wersji mamy podgrzewane fotele przednie i kierownicę. W ich pobliżu znajduje się przycisk Start-Stop. Nawiązuje to do modeli klasy premium, co dodatkowo na ten atut wskazuje ambientowe oświetlenie. Teraz mamy turkusowy kolor. Dla większego komfortu osób na drugim rzędzie siedzeń Kia zastosowała wejścia USB do ładowania telefonów na odpowiedniej wysokości. Ciekawym rozwiązaniem są zmodyfikowane zagłówki, które pozwalają nam na zawieszenie ubrań.
Z tyłu na fotelach pasażera i kierowcy znajdują się kieszenie, do których możemy wrzucić butelkę, by nie przemieszczała się po samochodzie. Kanapa jest składana w proporcjach 40-20-40, oczywiście z podłokietnikiem. Pasażerowie z tyłu mogą korzystać z klimatyzacji, a także ją regulować. Jak widzicie, funkcje dotykowe szybko reagują bez zbędnych opóźnień. Wielokrotnie wspominałem o dźwiękach natury i oczywiście są one również w nowej Kii. Mamy do wyboru 5 utworów. Ekrany są bardzo czytelne i odpowiednio zostały dobrane kolory ikon na centralnym ekranie samochodu. W modelu hybrydowym jest możliwość wyświetlenia pracy układu napędowego, który jest już znany m.in. z Toyoty CHR. Kształt nawiewów nawiązuje do przednich reflektorów, w których mamy światła do jazdy dziennej, czyli bumerangów. W tym modelu otrzymaliśmy dach panoramiczny otwierany częściowo z kurtyną wraz z czarną podsufitką. Reasumując, Kia Sportage po raz pierwszy w 28-letniej historii tego modelu będzie miała wersję przeznaczoną wyłącznie na rynki europejskie. Sportage piątej generacji stylem i wykonaniem wnętrza przeskoczył niemieckich i japońskich rywali. Nowy Sportage dla Europy to sportowe proporcje, dłuższa karoseria i bagażnik o 100 litrów większy w porównaniu do starego modelu. Podstawowy silnik benzynowy produkuje 150 koni mechanicznych, natomiast najmocniejsza jest hybryda plug-in, która zapewni 265 koni mechanicznych i możliwość bezemisyjnej jazdy na prąd. Zawieszenie z regulacją sztywności i napęd 4x4. Po raz pierwszy Sportage oferuje nowy terenowy tryb jazdy, poduszka powietrzna między kierowcą a pasażerem z przodu. Nowa Kia Sportage w salonach zadebiutuje w grudniu 2021 roku. Dostawa ma być zrealizowana do 4 miesięcy od zamówienia. Począwszy od modelu drugiej generacji w 2006 roku w słowackiej fabryce wyprodukowano 3 generacje tego popularnego SUV-a. Od tej chwili z taśm zjechało około 2 miliony egzemplarzy. Nowa Kia Sportage ze swoim ściętym tyłem, bardzo szeroką osłoną chłodnicy, drapieżnym zderzakiem i matrycowymi reflektorami LED w kształcie bumerangów wygląda przebojowo. Spójna sylwetka zawieszona na dużych, nawet 19-calowych kołach jest przy tym pełna sztuczek stylistycznych. Sportowe proporcje to także jeden z efektów zastosowania nowej platformy N3. Architektura przyczyniła się także do zwiększenia wymiarów. Nowy Sportage dla Europy ma 4515 mm długości, to o 30 mm więcej niż SUV poprzedniej generacji. W porównaniu do starego modelu rozstaw osi zyskał 10 mm.
czyli 2680 mm obecnie, co w trasie przełoży się na stabilne prowadzenie. Mimo ściętego dachu bagażnik zapewni 591 litrów pojemności, czyli o 100 litrów lepiej w porównaniu do bagażnika schodzącej generacji. Oparcie tylnej kanapy jest dzielone w proporcjach 40, 20, 40. Po jego złożeniu możliwości transportowe wzrastają do bagatella 1780 litrów. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach, na wszystkie odpowiemy. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Widzimy się już niebawem, do zobaczenia, cześć!
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But do you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be alright. You run, try, roll your mind. You Roll your mind, you run, try, roll your mind, you run, try, roll your mind. Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try to path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. You run, try. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind.